Cześć! Z tej strony EruEurano i witam was w kolejnym odcinku z gry Harry Potter i Insygnia Śmierci, część druga. Dzisiejszym zadaniem jest dostanie się do Hogwartu. No właśnie, mamy napis nawet. Musimy przejść przez Hogsmeade, które pamiętam, że jest...
Co to za hałas?
To zaklęcie zawodzące.
No właśnie.
Musieli wiedzieć, że się tu zjawimy.
Jest usiane śmierciożercami.
Zwiejmy stąd. Spadać! Łap łobuza!
No, wyłaź. No. Oj, będzie tu ich sporo. O, pochodnie pamiętam, że trzeba było strzelać. O.
Uwaga!
A, więc tu jest...
No, wyłaź, wyłaź, wyłaź. Gdzie się chowasz?
Dokąd to, Potter?
Schował się. To chyba wszyscy.
Musimy dostać się do Zanim wezwą sami wiecie kogo.
Zdobywamy zaklęcie Expelliarmus. Jak pamiętam, to chyba tarczę niszczy im przeciwnikom. Jeszcze opatrzymy, czy coś jest tutaj ukryte, czy nie.
Protego!
O nie to. Chciałem biec. Och, i znowu się chowa. Nie, tutaj chyba nie ma żadnych przedmiotów na razie. Później będą.
Dobra, Ron. To tylko wioska pełna śmierciożerców. Nie ma sprawy.
No i Ron właśnie znowu przeżywa.
Teraz już wiedzą, że tu jesteśmy.
Drętwota! Wasz plan się nie uda!
Trzeba szybko zaklęcia zmieniać, bo to niszczyć trzeba im tarczę i od razu strzelać w nich. Jeszcze coś jest?
Tam jest!
Jeszcze żyje.
Już wszyscy? Wszyscy.
Tam jest, zdaje się, uliczka. Powinniśmy nią przejść.
Nie pamiętam, gdzie te przedmioty były wszystkie poukrywane. A zresztą jak się nie znajdzie wszystkich, to nic się nie stanie przecież. Ale to też rozmaica rozgrywka. Ale za bardzo tego nie ma co zbierać.
Po wszystkim poszedłbym na kremowca pod trzy miotły.
Ron, nie pora teraz na to.
Martwię się o Hogwart.
Musi być okropnie, gdy Snape jest dyrektorem.
No to kolei.
Spójrzcie. Tam. Super, z nim przejdziemy w pół tej ulicy, stary.
Harry, możesz zrobić przejście?
Stąd chyba nie dosięgnę ich, trzeba tam bliżej podejść, mi się zdaje. Oj, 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 oj. No, gincie, na to, że czekacie. No tak, zaraz zginę jeszcze. Już chyba wszyscy. Żebym tylko nie zginął, bo będzie od początku.
Zerknij do tyłu na ulicę! Jest ich więcej!
Drętwota! Drętwota! Mamy ich!
Ale tu ich uplęgło się. Więcej was matka w domu nie miała.
Widzę go!
Nas nie powstrzymacie!
To Potter!
Świetnie!
Tam jest chłopak! To ta szlama!
Tutaj jeszcze będą. Pamiętam.
Po drugiej stronie ulicy jest ich więcej!
Poddaj się, Potter, to puścim twoich przyjaciół!
Skąd oni się tu biorą? Za dużo was, oj, za dużo.
Precz!
Nie daj mu zwiać!
Ron, idź mi stąd, bo zasłaniasz tym tylko.
Mamy ich! Nie dać im uciec!
Trzeba sprawdzić, czy to Potter. Czarny pan nie będzie tolerować pomyłek.
Mają nauczkę!
Mam nadzieję, że myszki nie słychać. Bo znowu w nią walę. No w końcu mamy punkt kontrolny. To już nie będę się martwił.
Było blisko! Co to było?
Tylko kot. Chyba.
No to nie kot chyba, coś jeszcze będzie. No właśnie. I tutaj chyba było coś ukryte.
Po prostu jest tu zbyt wiele kryjówek dla śmierciożerców.
Tak. A tu? Już nie pamiętam wszystkiego, ale trzeba obejść. Dobra, idźmy naprzód już.
Tu będzie ich sporo też.
Uwaga! Są na scenie!
Po kole, w prawo!
Dostałem. Poczekam chwilę.
Nie próbujcie!
Właśnie tak! Drętwota!
Ja chcę inny czar. Ten, co tam jest rzeźnił. Strasznie się ładuje jakoś tak szybko, długo. Na przykład teraz, o. Wszędzie nie trafia w cel.
Uważajcie!
Łapać chłopaka! To rozkaz czarnego pana! Tu jest Potter!
Jeszcze będą. Tutaj wejdę. Pamiętam z której strony. Nie!
Wiemy, że tu jesteście! Tu! To Potter!
To Ron. Wszyscy? Mam nadzieję. Jeszcze trochę obejdziemy. Tutaj to chyba nic nie ma.
Śmierciożercy na pewno nie na długo zostawią nas w spokoju. Myślisz, że Hogwart jest bezpieczny?
Tutaj będą, bo już stoją zasłony.
Mam nadzieję. Po prostu nie wiem. Ta brama jest zamknięta. Chrońcie mnie, spróbuję ją otworzyć.
To trudne, ale chyba zaczyna działać.
Ci są najgorsi, co rzucają tym czerwonym. Nie wiem, czy to jest czar, ale też niszczy tarczę.
Doskonale, Hermiono.
Sprawdźmy, co tam jest.
Tu coś jest? Tak. A no i tak, można odblokowywać ścieżkę muzyczną też i postać.
Już prawie dotarliśmy.
Harry, oni wiedzieli, że się zjawimy.
No, tu coś jest też.
To może być kolejna pułapka.
Tego jednak nie wiemy. Poza tym nie mamy przecież innych pomysłów.
Tu będą śmierciożercy i to dużo.
Śmierciożercy w maskach są gorsi.
No, ci są najgorsi właśnie.
Hej! Proste!
Czarny pan ma plany wobec ciebie!
Nie damy rady dotrzeć do Miodowego Królestwa!
Wracajcie do hali targowej!
Szybko, szybko.
Tak jest!
A teraz grzecznie odłóżcie różdżki.
Dobrze, stary.
Ja wiem, Ron, że dobrze. Ty się w ogóle nie starasz, tylko ja.
Mamy go! Tu jest!
Aj.
Myślałeś, że możesz się tu powłóczyć, co, Potter?
Czarny pan poprowadzi nas do zwycięstwa!
No już! Nie chcemy ich zgubić!
No gin, no.
Więcej ich?
I z czego się śmiejesz? Że zginiesz? Dementor. To już nie koniec.
Nadchodzą dementorzy! Rzuć Expecto Patronum, Harry!
Expecto Patronum!
Ale dałeś czadu.
Tutaj, Potter!
Głupcy, po co tu przychodzicie?
Pan jest Aberforth, brat Dumbledora.
Wiecie, jakie to niebezpieczne?
Pana brat dał nam zadanie do wykonania. Musimy dostać się do Hogwartu. Dziś w nocy.
Ariana, wiecie co robić.
Panie Dumbledore, dziękuję.
Neville?
Wierzyłem w ciebie.
Pokój życzeń.
To jedyna droga w tej z powrotem. Wszędzie pełno śmierciożerców i dementorów.
I jak jest Neville? Ze Snape'em jako dyrektorem?
Prawie go nie widuję. To Carrowów trzeba się pilnować. Odpowiadają za dyscyplinę. Powiedzcie proszę innym, że Harry wrócił. No dobra, jaki jest plan, Harry?
Jest tu coś związanego z Ravenclawem, schowane w zamku. Może nam pomóc pokonać sam wiesz kogo. Masz jakiś pomysł?
Diadem Roweny Ravenclaw. Coś jak korona. Zaginął wieki temu.
Harry! Snape wie, że byłeś w Hogsmeade. Zbiera wszystkich w wielkiej sali. Teraz.
Dowiedziałem się, że Harry'ego Pottera widziano w Hogsmeade. Wdrożyliśmy strategie obronne, by zagwarantować, że noga Harry'ego Pottera nie postanie już w Hogwarcie.
No to chyba macie problem z zabezpieczeniami. I to raczej poważny, obawiam się, dyrektorze.
No, i to duży.
Jak śmiesz zająć miejsce Dumbledora? Powiedz, jak patrząc mu w oczy, zabiłeś go. Powiedz im!
Myślisz, że dzielny jesteś przychodząc tutaj, co?
Świadczy to raczej o głupocie!
Ale oni pięknie.
Drętwota!
Drętwota! Zdaje się na
Jak uważasz?
30 punktów będzie w sam raz.
No, musicie to zdobyć.
Czarny pan cię chce, Potter.
Nie kazałabym mu czekać!
Będzie musiał.
Dobrze.
Ale kto? Przemów chłopcu do rozumu.
Nie, nie, nie.
No nie wiem, Amikusie! Jest taki uparty!
No, tego.
Amikusie! Naucz
Oj, żeby nie przegrał.
Z rozkoszą.
Szacunku?
Czarny pan cię chce!
Czekaj, aż się dowiem, kto cię tu wpuści. Wielu czeka, Crucio.
My tu teraz rządzimy, Potter!
Aj, zabiją mnie, no.
Jak paskudna! Nie daj jej się! Żądam szacunku!
No, już prawie, prawie, prawie. Co ci? Co ci? Oj. Się zdenerwował.
Nie stawaj na drodze czarnemu panu, Minerwo.
Dobrze, Harry. Zajmę się profesorem Snape'em.
O!
Jesteś tchórzem, Severusie. Zawsze byłeś. Protego!
Expludo, to jest fajne zaklęcie. Chyba. Nie pamiętam już. A, no tak. Oj.
Ja zajmę się Potterem.
No, chyba będzie narzucał też jakimiś
Snape sobie na to zasłuży.
eliksirami. Jeśli pamiętam dobrze.
Bądź rozsądny.
Uwaga, pani profesor!
Twoi zastępcy raczej nie wrócą na swoje stanowisko.
No właśnie.
Karollowie mieli swoje zalety w sprawach dyscypliny, ale Czarny Pan go chce. Nie wy.
No prawie, prawie, prawie.
Chłopiec nie potrzebuje twoich zaszczyt, Minerwo. Zawsze sprawiał problemy.
To chyba wystarczy. Prawda, panie dyrektorze?
Niech pani mu nie da wziąć Harry'ego!
No, gin, kiedy zginiesz. No. Znaczy nie zginął, tylko ucieknie.
Tchórz! Tchórz! Wasz dyrektor uciekł, jak się wydaje.
Nie chcę was skrzywdzić. Dajcie mi Harry'ego Pottera, a ja, Voldemort, nie tknę Hogwartu. Dajcie mi Pottera, a ja was nagrodzę.
Zakładam, że wrócił pan nie bez powodu, panie Potter. Czego pan potrzebuje?
Czasu. Czasu na znalezienie diademu Ravenclaw.
Rób, co musisz robić. Zabezpieczymy zamek. Longbottom, panna Weasley, Finnigan, mam dla was zadanie.
Zdajesz sobie sprawę, że nie zdołamy powstrzymywać bez końca sama wiesz kogo.
To nie znaczy, że nie możemy go opóźnić. Piertotum locomotum! Hogwart jest zagrożony. Obsadźcie granice i chrońcie nas!
Protego Maxima!
Harry, to nieważne, czy znajdziemy Horkruksy.
Jeśli nie zdołamy ich zniszczyć.
Zniszczyłeś dziennik Tomarilla Kłębazyliszka, tak? A gdzie możemy taki znaleźć?
Pójdziemy do komnaty tajemnic.
Dobrze. Weźcie mapę Huncwotów. Łatwiej mnie znajdziecie.
No tak. <clears throat> Musimy teraz zdobyć kieł bazyliszka, ale tym zajmiemy się w następnym odcinku. Takie od razu na myśl mi naszła taka sugestia. Jeżeli ktoś będzie się pytał, kiedy następny odcinek, od razu mówię. Odcinki nagrywam na spontanie, nie wiem tak dokładnie kiedy, ponieważ pracuję, mam też życie osobiste, muszę też zajmować się jakimiś rzeczami, prawda?
No i chodzę też do szkoły, tak? Zaocznie. Więc kiedy będę miał czas jakiś wolny, to nagram następny odcinek. Jak najszybciej. O, to fajnie wygląda, jak woda spływa, prawda? Zobaczcie. Dobrze, to wszystko. Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, no i tam dalej takie głupoty. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.